Opracowujemy założenia na statek przyszłościowy, który wszedłby do eksploatacji w przyszłej pięciolatce. Ja może pana zaznajomię krótko z tymi urządzeniami, które proponujemy na statki w oparciu o B czterysta osiemnaście. Ale jak według kapitana to wyposażenie, które proponujemy do tego statku i ten statek, ile kapitan złowi na nim?
No mnie się zdaje, że to... Tak, to mnie się zdaje, że to... Ile złowi? No, w granicach dziesięciu tysięcy ton. Powinno się łowić. Jak dzisiaj łapiemy osiem tysięcy średnio, to te dziesięć tysięcy przy tych lepszych urządzeniach jeszcze na pewno złowimy.
dziesięć tysięcy ton tym statkiem powinniśmy łowić.
dziesięć tysięcy ton. Tak jest. Załóżmy jeszcze ta prasa, co do nas dochodzi, to wiesz jak to jest. Tam przyjdzie, raz nie przyjdzie, raz na tej placówce polskiej się dostanie tą, tą gazetę, oczywiście.
Mhm. No właśnie, ten problem był mocno akcentowany na plenum.
No i o tych sprawach ludzkich, powiedzmy o stosunkach międzyludzkich, no sądzę, że towarzysz kapitan też miałby coś do napisania, <clears throat> powiedzmy z tych spraw, jeśli chodzi o stosunki międzyludzkie, no bo sprawy te zawodowe, służbowe, to wiadomo, że komitet zakładowy bezpośrednio, powiedzmy, interesuje się, ale nie załatwia, a nas interesują sprawy stosunków międzyludzkich, a wiem, że na waszym statku te stosunki, no nie chwaląc towarzysza kapitana, powiedzmy, układają się w sumie dość dobrze.
Tak. Ludzkich. No jakoś się układają, nie? No to co, dziękuję bardzo, towarzysz sekretarzu.
Ja również, no i życzę pomyślnych wiatrów, w sensie dużo ryby.
I do miłego zobaczenia. Tak, ale mnie jeszcze interesuje to przede wszystkim, jak nam będą płacić za tą rybę, no bo ten rejs, y, można powiedzieć, jest jakiś taki niewiadomy, bo tam to wiemy, że makrela kosztuje tyle, obróbka jest taka czy inna, no a tu przy tych nowych gatunkach ryb nie znamy jeszcze.
No tak, ale ceny portowe na morszczuki to wy macie już ustalone. Tam mogą wyskoczyć inne gatunki ryb, które będziemy musieli operatywnie załatwić przy pomocy telegramów.
Panie dyrektorze, a czy, czy pan dyrektor w swoich, że tak powiem, planach, planach przedsiębiorstwa w ogóle jest coś przewidziane, żebyśmy mogli gdzieś jechać?
No panie kapitanie, przecież my już nie pierwszy rok razem pracujemy, pan wie dobrze. Byliśmy na Morzu Północnym, nie wystarczyło. Wyszliśmy poza Morze Północne, poszliśmy na południe Irlandii, poszliśmy na zachód od, od Hebrydów, poszliśmy daleko swego czasu tu na Morze Barentsa, poszliśmy na Stany Zjednoczone, pod wybrzeże Stanów Zjednoczonych, poszliśmy na Afrykę Północną, no teraz czas jest na południową Afrykę. Musimy o te rejony rozszerzyć swoją działalność.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobry panu. Pan jest z Polskiego Radia?
Dzień dobry. Tak, dzień dobry.
Witam serdecznie. No widzi pan, nie ma czasu, już niedługo wypływamy w to morze, nie wiadomo, że jutro, pojutrze wyjdziemy.
A ja cały czas czekam na pana i myślałem, że się nie doczekam.
No ja serdecznie przepraszam, ale sam pan rozumie sytuację. Z tym wyjściem miliony spraw do załatwienia ludzkich.
No właśnie, panie kapitanie, trochę o Kalmarze.
Yy, statek będzie robił teraz piąty rejs, już piąty rejs. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
O, widzi. No prawdopodobnie pojutrze. No, dziękuję.
Ile kosztuje tak, taka zabaweczka jak Kalmar?
Dzień dobry, dzień dobry. No chyba pojutrze, chyba pojutrze. Na południe, na południe.
Już się, już się niecierpliwiam.
Będzie, będzie. No niecierpliwią się. No stateczek kosztuje sto siedemdziesiąt dwa miliony złotych. Jest, jak to można powiedzieć, nowe dziecko naszej stoczni, Komuny Paryskiej i trzeba powiedzieć udane. Dobry rybak. Według mnie to jest ten, który umie współżyć w kolektywie. Bo to jest podstawowa rzecz. Każdy powinien y, wiedzieć, co ja ciągle podkreślam zresztą przy wyjściu, nie ma takiego stanowiska na statku, które by było zbędne. Jeżeli ja wiem, że ja wykonuję tą czynność i od tej czynności zależy praca całego statku, to na pewno w jakimś sensie pomaga w tej pracy. Nie tylko kapitan. Każdy właściwie dzisiaj na stanowisku to jest fachowiec. Bo rybak dzisiaj już nie jest ten rybak w tym olejarzu, w tych butach gumowych, w tym kapturze, tylko który ciągnął te sieci. Dzisiaj rybak obsługuje urządzenia więcej lub mniej skomplikowane. I on to musi znać. A żeby on to umiał dobrze obsługiwać, musi znać po prostu działanie tych urządzeń. Każdy czuje, że jest coś wart. Od niego zależy życie statku.
Decydującą w sprawach połowów to jest szybkość odebranych informacji. Po prostu dostałem wiadomość, że jest tu i tu ryba. Momentalnie podjęta decyzja jest zawsze uwieńczona sukcesem. Armator wymaga od nas przede wszystkim połowu ryb, dużej ilości wykonania planów, pływania bezawaryjnego. Załoga na pewno jest zainteresowana tym, no bo jeżeli statek pracuje bezawaryjnie, to łowi. Zresztą jest powiedzenie nasze rybackie, że siatka na pokładzie ryb nie łapie. Ja też w pewnym sensie jestem rybakiem. Nie muszę myśleć o, o planach, o, o, o tej biurokracji na statku, o jedzeniu, o spaniu, ale ja też muszę myśleć o rybach. Ale tak trzeba. Ale tak trzeba. Kapitan to jest ten człowiek, który w odpowiednim momencie wchodzi do akcji, pokazuje, jak to powinno być i wycofuje się na drugi plan. W kabinach naszych no, nieraz i dużo zdjęć jest, i rodzinnych, i jakichś tam widoków pięknych, no bo każdy tą ostatnią pamiątkę z lądu, która mu najbardziej utkwiła przed wyjazdem w ten rejs, sobie tam powiesił gdzieś i on tym żyje.
Jeszcze jeden zwyczaj, który ja wprowadziłem tu na statku. Wiadomo, listy trzeba pisać, bo to jest ta rozmowa, że tak powiem, taka bardziej intymna w liście. Czujemy się, że jesteśmy potrzebni czasem tej żonie, żeby powiedzieć tak czy inaczej, czy tej rodzinie, czy tej, do tej matki napisać te dwa słowa, bo to w jakiś sposób wiąże nas. Załoga chce pisać te listy. No wiadomo, że poczty nie ma na bezpośrednio, że się wrzuci do skrzyneczki. Myśmy też sobie zrobili namiastkę poczty. Po prostu skrzynkę powiesiliśmy, napisaliśmy poczta, M T Kalmar. No bo być kapitanem z nazwy to jest bardzo prosta sprawa. Panie pierwszy, pan zrobi to, panie drugi, pan określi pozycję, panie trzeci, pan wypełni dziennik. I też jest dobrym kapitanem. Mnie się zdaje, że dobrą pracą kapitana to jest nie tylko odpowiednie zarządzanie i wysłuchiwanie meldunków, ale zejście na stanowisko pracy. Nie mówię codziennie, w jakimś tam określonych godzinach, tylko zejście po prostu w takim momencie, kiedy... Aha, gotowy sprzęt. Dobrze. Ja sobie to zobaczę.
Proszę panów, y, otwieram dzisiejszą naradę. Połowa rejsu mija. No, wyniki nasze, które do tej pory osiągnęliśmy, chyba są dobre. Mamy parę kłopotów, no ale to już panowie powiedzą w swoich działach, jak to wygląda mniej więcej. No, ja tylko chciałem ogólnie powiedzieć w tej chwili, że pogoda w tym roku nie dopisuje. Warunki pogodowe są trudne i będzie ciężko pracować ze względu na tą dużą falę. Ja bym tak prosił króciutko, żeby panowie mnie zaznajomili ze swoimi kłopotami w dziale, no bo żebyśmy później na koniec rejsu sobie nie musieli między sobą tutaj, jak jesteśmy w tym gronie, powiedzieć parę, że tak powiem, przykrych uwag, które, jak sobie dziś powiemy, nie będą nas już na koniec rejsu gnębiły. Tak, to mówisz, tak dzisiaj wygląda raport. Homar.
No właśnie, to co napisane jest, wszystko mamy podać.
Aha, dobrze.
Cztery zaciągi.
Cztery zaciągi.
osiemset makreli odgławianej patroszonej.
To jest osiemset, to jest dwadzieścia cztery tony, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć ton gdzieś, dobrze?
Tak, i trzysta makreli odgławianej. Ton.
Aha, no dobrze, no to znaczy byśmy mieli.
To ja mam dopiero...
Tylko widzę tutaj z tego raportu, że część już statków sztormuje, nie?
No bo pogoda była zła i teraz się to pogorszyło znacznie, także te mniejsze już sztormują, nie?
Aha, no dobrze.
Ale te wszystkie ruchowce łowią jeszcze.
To jak dzisiaj podajesz to do kraju, wszystko to dobrze, to trzeba to podać wszystko, bo żeby tam w kraju wiedzieli też, że u nas nie zawsze jest ładna pogoda, nie?